Co zdaniem Pisma Świętego znajduje się wewnątrz Ziemi? W jaki sposób wewnętrzna budowa naszej planety została opisana w Biblii? Co nauka mówi na temat tego, z czego zbudowana jest nasza planeta i co znajduje się w jej wnętrzu? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. Zgodnie z biblijnymi przekazami oraz starożytnym hebrajskim wyobrażeniem świata, wewnątrz Ziemi znajdują się szeol, filary ziemi oraz wielka otchłań. Szeol bardzo często pojawia się w Piśmie Świętym i jest utożsamiany z piekłem, znajdującym się pod powierzchnią ziemi. Najdokładniej zostało to opisane w księdze Izajasza. Podziemny szeol poruszył się przez ciebie, na zapowiedź twego przybycia. We fragmencie tym jednoznacznie zaznaczono, iż szeol znajduje się pod powierzchnią ziemi. Również inne fragmenty Biblii w sposób pośredni sugerują, iż we wnętrzu ziemi zlokalizowany jest szeol. Czy zejdzie do królestwa Szeolu, czy razem do ziemi pójdziemy? Pędzą swe dni w dobrobycie, w spokoju zstępują do Szeolu. Dla mądrego droga życia, w górę, by uniknąć Szeolu, co w dole. W liście do Efezjan Jezus po śmierci zstępuje do piekła, które znajduje się wewnątrz ziemi. Słowo zaś wstąpił cóż oznacza, jeśli nie to, że również zstąpił do niższych części ziemi? Podobnych fragmentów w Biblii jest znacznie więcej i wszystkie sugerują, że pod ziemią znajduje się szeol, piekło, miejsce pełne ognia, wiecznego i nieugaszonego. W Biblii kilkukrotnie wspomniano również, iż ziemia posiada filary, czy też fundamenty. Filary zazwyczaj ulokowane są wewnątrz ziemi, zwłaszcza iż w Piśmie Świętym kilkukrotnie zaznaczono, iż chodzi o filary ziemi. Do Pana należą filary ziemi, na nich świat położył. On ziemię poruszy w posadach i poczną trzeszczeć jej słupy. Gdy morzu stawiał granice, by wody z brzegów nie wyszły, gdy kreślił fundamenty pod ziemię. Pan spustoszył kraje narodów i zniszczył je aż do fundamentów ziemi. Wyrok, słowo Pana w Izraelu, wyrocznia Pana, który rozpostarł niebiosa i założył fundamenty ziemi i ducha tchnął we wnętrze człowieka. Fragmenty te w sposób jednoznaczny opisują, iż ziemia oparta jest na filarach, które znajdują się wewnątrz naszej planety. Wielka otchłań jest kolejnym z biblijnych elementów znajdujących się wewnątrz ziemi. Jak to? Strąconyś do Szeolu na samo dno otchłani. Otchłań zgodnie z zapisami Pisma Świętego zlokalizowana jest najniżej, czy też najgłębiej we wnętrzu ziemi. Od Boga Ojców Twoich, który Cię wspomagał, od Wszechmocnego, który Ci będzie błogosławił, błogosławieństwa z niebios wysokich, błogosławieństwa otchłani leżącej najniżej, błogosławieństwa piersi i łona. Kilkukrotnie w Biblii wspomniano, iż pod ziemią znajduje się otchłań. Niech będzie błogosławiony Bóg, który żyje na wieki i królestwo Jego, ponieważ On karze i okazuje miłosierdzie, posyła do otchłani pod ziemię i wyprowadza z największej zagłady. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione, aż do otchłani zejdziesz?
Nie mów w sercu swoim, któż zdoła wstąpić do nieba? Oczywiście po to, by Chrystusa stamtąd sprowadzić na ziemię. Albo któż wstąpi do otchłani? W Biblii co prawda nie znajdziemy dokładnego opisu wyglądu wnętrza naszej planety. Jednak na podstawie poszczególnych jej fragmentów można wywnioskować, co znajduje się wewnątrz Ziemi. Są to więc szeol, filary ziemi oraz wielka otchłań. Czy możliwe jest, by właśnie tak wyglądało wnętrze Ziemi? Czy nauka w tym aspekcie jest zgodna z zapisami Biblii? Rozważając kwestie dotyczące biblijnych opisów wnętrza Ziemi, najważniejsze jest zdanie sobie sprawy z tego, iż osoby, które spisywały Biblię, nie posiadały tak zaawansowanej wiedzy jak ludzie we współczesnych czasach. Nie mieli oni dostępu do badań dotyczących wnętrza Ziemi i opisywali wnętrze Ziemi w sposób, który na tamte czasy wydawał się właściwy i prawidłowy. Na podstawie badań prowadzonych przez dziesięciolecia można stwierdzić, iż biblijny opis wnętrza Ziemi nie jest zgodny z osiągnięciami nauki w tym zakresie. Powszechnie uważa się, iż Ziemia zbudowana jest z następujących warstw: skorupy ziemskiej, płaszcza ziemskiego oraz jądra. Skorupa ziemska jest najbardziej sztywną powłoką kuli ziemskiej. Nazwa ta pochodzi z okresu, gdy uważano, iż Ziemia jest płynną, ognistą masą, na której znajduje się cienka powłoka. Skorupa składa się głównie z minerałów, które tworzą skałę. Zajmuje ona zaledwie 1,4% objętości Ziemi oraz 0,3% jej masy. Jednakże jest to najbardziej zróżnicowana pod względem chemicznym i fizycznym geosfera. Zbudowana jest ona z tlenu, krzemu, glinu, żelaza, wapnia, sodu, potasu, magnezu, tytanu, wodoru oraz innych pierwiastków. Warto zaznaczyć, iż najgłębsze odwierty prowadzone przez naukowców nie były w stanie przebić się nawet przez całą warstwę skorupy ziemskiej. Najgłębszy otwór wykonany przez człowieka miał głębokość 12 262 metrów i nazywa się supergłęboki odwiert Kolski. Był on wykonany w Rosji, obwodzie murmańskim na Półwyspie Kolskim, około 10 km od miasta Zapolarnej. Naukowcy nie byli w stanie wykonać głębszego odwiertu, pomimo iż planowali dokopać się na głębokość 15 tysięcy metrów, gdyż uniemożliwiła im to zbyt wysoka temperatura. Na głębokości 12 tysięcy metrów sięgała 180 stopni Celsjusza. Odwiert został przerwany i ostatecznie zakończony. Jednak w media pojawiła się również teoria, iż naukowcy natrafili podczas odwiertu na pustą przestrzeń, do której opuścili urządzenia sensoryczne i mikrofon. Temperatura ich zdaniem sięgała tam 1100 stopni Celsjusza, a mikrofon zarejestrował rzekome krzyki i jęki dusz przebywających w piekle. Jednak okazało się, iż była to tylko mistyfikacja.
Płaszcz ziemski leży pomiędzy skorupą a jądrem Ziemi. W jego skład wchodzi około 70% objętości materii ziemskiej. Pełni kluczową rolę w procesach uwalniania się energii z wnętrza Ziemi i jest silnie związany z procesami tektonicznymi. Płaszcz składa się z płaszcza plastycznego górnego, strefy przejściowej, w której właściwości skał podlegają gwałtownym przemianom z uwagi na rosnące ciśnienie i temperaturę, oraz z płaszcza dolnego. W skałach płaszcza ziemskiego występują skały o większej gęstości niż skały skorupy. Wynika to z procesów dyferencjacji, które zaszły w czasie formowania się Ziemi oraz z występowania wysokiego ciśnienia, które zmienia strukturę krystaliczną minerałów. Poniżej 650 km w głąb Ziemi ciśnienie wynosi około 140 gigapaskali, jest więc milion razy wyższe od typowego ciśnienia atmosferycznego. Skład chemiczny płaszcza jest podobny do składu skorupy, jednak inny jest procentowy udział poszczególnych pierwiastków w jego składzie. Pierwiastkami tworzącymi płaszcz Ziemi są tlen, krzem, magnez, żelazo, glin, wapń, sód, potas oraz inne pierwiastki. W środku Ziemi znajduje się jądro, jednak hipotezy dotyczące jego budowy oraz cech fizyczno-chemicznych opierają się głównie na badaniu rozchodzenia się fal sejsmicznych oraz trzęsień Ziemi. Przyjmuje się, iż jądro Ziemi to kula o promieniu 3470 km, masie 1,85 razy 10 do 24 potęgi kilograma, gęstości od 9,6 do 18,5 gramów na centymetr sześcienny oraz temperaturze od 5500 stopni do 6500 stopni. Zbudowane jest ono ze stopu niklu oraz żelaza, stąd dawniej używano na jądro określenia nife. Prawdopodobnie w jądrze znajduje się również domieszka pierwiastków lekkich, krzemu, siarki oraz potasu. Na podstawie badań sejsmicznych stwierdzono, iż jądro tworzą trzy sfery: jądro zewnętrzne, jądro wewnętrzne oraz położona między nimi sfera przejściowa, tak zwana nieciągłość Lehmana. Istnieje również koncepcja, zgodnie z którą wewnątrz jądra Ziemi znajduje się uran, tworzący naturalny reaktor jądrowy. Teoria ta nosi nazwę georeaktora i została zaproponowana przez geochemika J. Marvina Herndona. Zgodnie z tą koncepcją uran rozszczepia się w reakcji łańcuchowej, jednak hipoteza ta budzi wiele kontrowersji i nie jest uznawana przez geofizykę. Z zapisów Biblii wynika, iż we wnętrzu Ziemi znajduje się piekło, filary ziemi oraz wielka otchłań. Badania naukowe z kolei dowodzą, iż Ziemia zbudowana jest z kilku sfer: skorupy, płaszcza oraz jądra. Jednakże należy sobie zadać pytanie, czy fakt, iż ludzkość jest w stanie spojrzeć tylko na niecałe 13 km wewnątrz Ziemi, jest wystarczającym dowodem na to, iż możemy być pewni, co znajduje się głębiej? Czy możliwe jest, by w innych i głębszych obszarach Ziemi faktycznie znajdowały się piekło, filary Ziemi oraz wielka otchłań? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.